Cześć wszystkim! Dziś opowiem Wam o dobrym i złym sąsiedztwie brokułu, co warto sadzić, a czego lepiej nie sadzić obok brokułu, co będzie miało na niego wpływ pozytywny. Bazylia, bób, cebula, cząber ogrodowy, estragon, groch, kalarepa, kapusta, koper ogrodowy, lebiodka pospolita znana jako oregano, majeranek ogrodowy, zwany również lebiodka majeranek, mięta pieprzowa, nasturcja, rozmaryn lekarski, rumianek, sałata, seler, szałwia lekarska. Natomiast wpływ negatywny na brokuł będzie miał czosnek, fasola tyczna, marchew, rzodkiewka, szczypiorek. To wszystko na dziś, moi drodzy. Zapraszam Was na kolejne filmy, zarówno o alelopatii, czyli dobrym i złym sąsiedztwie roślin, jak i na pozostałe filmy. Darmowe tabelki możecie pobrać na moim blogu, link znajdziecie w opisie. Pozdrawiam Was, cześć!